In this section, I want to talk to you about a different kind of quadrant.
W tej części opowiem o trochę innym kwadrancie.
Years ago, I found out there were four kinds of people in the world.
Wiele lat temu odkryłem, że na świecie istnieją cztery typy ludzi.
You know, one type are people who must be right.
Są tacy, którzy muszą mieć rację.
These people know all the right answers.
Znają wszystkie odpowiedzi, chodzili do szkół, wiedzą wszystko i niczego nie można im powiedzieć.
They went to school, they know everything. You can't tell them anything. This is not a good business for them because their minds are too set.
Dla nich to nie jest dobry biznes, bo mają zbyt zamknięte umysły.
Another kind of person is a person who must be
Inny rodzaj to ci, którym musi być
comfortable.
wygodnie.
You know, the house could be on fire, but they're still watching T V, watch, you know, eating a hot dog, watching what's going on in the world.
Dom może płonąć, a oni będą oglądać telewizję i patrzeć, co się dzieje na świecie.
These people are toast because the world economy is not coming back.
Ci ludzie są ugotowani, ponieważ gospodarka światowa nie cofa się, poszła naprzód i ludzie, którzy chcą, żeby im było wygodnie, zostaną w tyle.
The world economy has moved on. And people who need to be comfortable will probably be left behind.
Z tymi, którzy chcą się czuć wygodnie, raczej nie powinieneś rozmawiać, bo poczują się niewygodnie po takiej rozmowie.
So the people who, might, who need to be comfortable, you probably shouldn't talk to them because they only make them uncomfortable.
Pewnie nie wykonają żadnego ruchu, bo dla nich najważniejsze jest, aby było wygodnie.
And they're probably not gonna make the move because number one priority is being comfortable. Another kind of person is a person who must be liked.
Kolejny rodzaj to ktoś, kto musi czuć się lubiany.
You know, they want to please everybody.
Chce zadowolić wszystkich.
This is probably not the business for them either, you know, because they want somebody else's approval.
Ten biznes także nie będzie dla niego, bo on chce, żeby inni go akceptowali. Chce być jak chłopiec czy dziewczynka, która mówi: zrobiłam coś dobrego, tatusiu, lubisz mnie, prawda?
They want to be the good little boy or girl say, I did the right thing, didn't I? You like me, don't you? And so they don't, not, they'll probably not be successful in the twenty-first century because they'll probably want to be liked by people who have to be <laughs> right, and people who want to be comfortable.
Oni też pewnie nie odniosą sukcesów, bo chcą, aby lubili ich ci, którzy muszą mieć rację i ci, którym ma być wygodnie. Tak, masz rację, tak, musi ci być wygodnie.
All right, good, be comfortable. All right, you're very right. You know, that's probably being liked. But the business for the people of the twenty-first century are people who must win.
Biznes dwudziestego pierwszego wieku jest dla tych, którzy muszą wygrać.
And that's where I am at.
Ja należę właśnie do tych.
One of the best things I was taught in the Marine Corps and in military school, it's not how many times you get knocked down, it's how many times you stand up.
Najlepsze, czego się nauczyłem w szkole wojskowej, to nieważne, ile razy padłeś, ważne, ile razy się podniosłeś.
When somebody knocks you back, what do you feel?
Kiedy ktoś ci przyłoży, co robisz?
Oh, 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 you hurt my feelings?
Mówisz: ała, uraziłeś moje uczucia?
You'll probably not be successful. The world will probably pass you by.
Wtedy pewnie nie odniesiesz sukcesu.
Because as I said, the world economy has moved on.
Świat przejdzie ci koło nosa, bo jak mówię, gospodarka światowa poszła naprzód i już nie wróci.
It's not coming back. So winners will win, but winning takes sacrifice.
Zwycięzcy wygrają, ale zwycięstwo wymaga poświęceń. Sukces wymaga poświęceń.
Success takes sacrifice. And these are the people who will do best in business of the twenty-first century.
Ci ludzie poradzą sobie najlepiej w biznesie dwudziestego pierwszego wieku. Gdy rozmawiasz z ludźmi o tym biznesie, zastanów się, czy to jest ktoś, kto chce, aby go polubić, więc powie ci to, co chcesz usłyszeć?
So when you're talking to people, you know, about this business, you have to look at them and ask yourself, is this person really just gonna be liked and they'll tell you what you wanna hear? Or they're gonna argue with you because they know all the right answers, or they're gonna or they're gonna get very upset with you for disturbing them.
Czy może zacznie się z tobą kłócić, bo zna wszystkie odpowiedzi? Albo się zdenerwuje, bo zakłóciłeś mu spokój.
So what you're looking for in the network marketing business are people who want to win, people who know the economy has moved on.
W marketingu sieciowym szukasz osób, które chcą wygrać, ludzi, którzy wiedzą, że świat poszedł naprzód.
You'll find every race, gender, age, and background in network marketing.
Znajdziesz tu przedstawicieli każdej rasy, płci, wieku i wykształcenia, bo im tak naprawdę chodzi o to, by wygrać.
But what they really want to do is they want to win.
To jest prawdziwe pole gry tego świata, ale nie dla tych.
It really is a true playing field in the world, but not for these people. These people were left behind.
Ci zostaną w tyle.
Network marketing is for people who want to win because network marketing is the business model of the future.
Marketing sieciowy to biznes dla tych, którzy chcą wygrać. To model biznesowy przyszłości.
If you want the government to take care of you, then just keep doing what you want to do.
Jeśli chcesz, żeby to państwo o ciebie zadbało, rób dalej to, co robisz.
It is possible for everyone to win, but the problem is you've got to commit to it.
Każdy człowiek jest w stanie wygrać. Problem w tym, że trzeba się w to zaangażować, powiedzieć, to właśnie będę robił, poświęcę na to pięć lat mojego życia.
You've got to say, this is what I'm gonna do. I'm gonna dedicate five years of my life. Well, look at the leaders and say, those are the people I want to be like.
Przyjrzyj się liderom twojego biznesu i pomyśl, chcę być właśnie kimś takim, takich ludzi będę się trzymał.
Those are the kinds of people I want to hang out with. That's what you got to say to yourself. And I want to help other people do what I want to do and win in life.
Chcę pomóc innym ludziom zrobić to samo, co ja robię i pomóc im wygrać.
And that's why I support network marketing, because it really is the business for the twenty-first century.
Dlatego popieram marketing sieciowy, bo to naprawdę jest biznes dwudziestego pierwszego wieku.